Dzień dobry, A G dziewięćdziesiąt dwa. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie odpowiedzi na nie. To jest przekaz chwili dla Ciebie. Lód nastał w Twoim życiu. Lodowiec sparaliżował ruchy, możliwości, by działać. Ta karta pokazuje, że pewne rzeczy, pewne misje są poza Twoim zasięgiem. Na razie Ty możesz się starać, chcieć coś zrobić z całego serca, ale warunki nie sprzyjają, by to robić. Ta karta mówi, że trzeba więcej cierpliwości, poczekać na lepszy czas, poczekać na roztopy. Uwalnianie się od karmy, od przeszłości, od dawnych zobowiązań, związków, myśli, emocji. Coś kiedyś zamarzło, a ty masz do tego już nie wracać. Odciąć tę przestrzeń, zostawić ten lodowiec i nawet nie czekać na żadne roztopy. Jakbyś miała otworzyć nową kartę swego życia. Piękny pokój, rodzina, przyjaciele przy stole, tyle miłości na tej karcie. Domownicy szczęśliwi, jest to piękna karta, a to jesteś ty. Ta rodzina to jest takie twoje oczko w głowie. Tyle miłości tutaj posyłasz im wszystkim. Swoją osobą rozświetlasz tę przestrzeń. Ty tworzysz ten dom, dajesz miłość. I jest umowa miłosna, jest piękna umowa, tylko popatrz, że ty na nią nie patrzysz. Ty całą swoją uwagę poświęcasz tutaj, na tę przestrzeń, dom, rodzina. Nie patrzysz na umowę, która jest obok ciebie, za plecami, schowana, ukryta. Nie masz może czasu, chęci, możliwości tym się zająć, bo całą swoją uwagę kierujesz tutaj. Ale popatrz, od tego myślenia i takiego działania ty będziesz właśnie się uwalniać, bo tutaj jest on, przeznaczony tobie mężczyzna za tą umową miłosną, jest z nią związany, ale ty jakby nie masz czasu dla niego, w ogóle nie patrzysz na niego, bo patrzysz tutaj tylko i wyłącznie.
No właśnie, brak balansu, brak harmonii, brak równowagi pomiędzy twoją uwagą, przestrzenią, gdzie kierujesz pełną miłość, a tutaj możliwością, by zadział się taki związek, brak równowagi, nie równoważysz tego. Tu jest twoja rodzina, tu jest ten mężczyzna, jest brak równowagi. Cała uwaga jest kierowana w jednym kierunku. I to prowadzi do konfliktu. To jest konflikt twój królowej miłości, bo nie potrafisz znaleźć kompromisu, równowagi. I to daje tobie smutek w sercu, brak natchnienia, brak nadziei na lepsze jutro, bo nie potrafisz tego wszystkiego zharmonizować, zrównoważyć. Jaką lekcję duchową powinnaś teraz zrozumieć, by do czegoś dojść? Trzeba coś rozpocząć. Ten mistrz artystów zakłada swój biznes, swoją działalność. On wiele błędów popełni na tej drodze, wiele rzeczy mu nie wyjdzie, on cały czas będzie się uczyć, ale w przyszłości odniesie wielki sukces, osiągnie poziom mistrzostwa. I taka jest lekcja na teraz. To jest przekaz duszy, więc jeżeli ty chcesz dojść do sukcesu, to po pierwsze musisz zacząć działać, później nie zrażać się drogą, która nie zawsze będzie łatwa, a potem cieszyć się w przyszłości, gdzieś kiedyś ze swoich osiągnięć. Studiujesz, ale ostatnio masz odczucia, by aplikować o pracę. Co ty powinnaś wiedzieć o swojej ścieżce zawodowej i duchowej? Że to jest piękna droga. Twoja wizja to jest ta luneta, ty to widzisz w przyszłości, to jest dobra wizja, to jest piękna karta. Ty nabierasz wiatru w żagle i płyniesz do tego, więc twoje odczucia są poprawne. Tak jak czujesz, tak rób, bo to jest dobra droga. Piękna, szczęśliwa karta. Twoja droga zawodowa, duchowa płynie do pięknego celu. Tu wszystko jest dobrze. Po prostu nie zatrzymuj się w działaniu, tylko tyle. Dzieci, ich problemy, co przeżywają, jak im pomóc. Czy to jest ten powód, o którym piszesz? Tak, komunikacja, kontakt, rozmowa. Jego brak na pewno wpływa na nie. To jest karta dialogu.
Popatrz, pojawia się mężczyzna, który niesie miłość i stabilność, pewny filar, jego nie ma. I to jest ten problem dla dzieci, że takiego filaru nie ma. I ten wielki bałagan w umysłach. Ta księga życia jest zamknięta, bo jego nie ma. I tej przyczyny nie da się jakby zniwelować. No właśnie, karta rozplątania. Więzi zostały rozplątane. To, co było jednością, nie jest jednością. To są te przyczyny. Więc to jest teraz długa, powolna droga, taka trochę pod prąd, bo ten piękny scenariusz jedności nie istnieje i nie wróci. Potrzebny jest czas i to dużo czasu. Karta mówi, że życie toczy się dalej do przodu, tylko w tym wariancie po prostu powoli i wiele trudów na tej drodze jest. Jak możesz uzdrowić swoje serce po trudnych doświadczeniach? Nie masz go uzdrawiać. Twoje zabiegi, twoje próby, jakaś walka o to, to jest droga pod prąd. Nie o to tutaj chodzi. Ty masz poczuć, że jest już dobrze, że płyniesz z nurtem rzeczywistości do przodu, godzisz się z losem, przyjmujesz rzeczywistość taką, jaka jest, więc twoje serce nie chce żadnych specjalnych działań z twojej strony. Jak możesz przygotować się na nowy związek? Z pozycji siły. Królowa sił będzie panować nad tym związkiem, który nadchodzi. Ty będziesz tutaj nadawać rytm, sterować, panować nad tym wszystkim. Ty będziesz ten związek utrzymywać w ryzach. Wokół ciebie tutaj wszystko będzie się kręcić. Ten mężczyzna takiej kobiety właśnie potrzebuje. Silnej, która wie, co robić, wie, czego chce i jemu drogę wskaże. I jest to czas. To jest faktycznie czas na nowy związek, ale nie będzie pozytywnie on się toczyć. To będzie walka, smutek w sercu, jeżeli nie zrównoważysz kontaktów z nim i twojej rodziny, jeżeli ten czas nie będzie zrównoważony i uwaga twoja, bo jeżeli ty będziesz sto procent uwagi poświęcać tamtej rodzinie w tym pięknym mieszkanku, to będzie ciężko. Czy obciążają ciebie jakieś klątwy lub dzieci, podczepy, złorzeczenia? Pojawia się, że jest tutaj lista litania takich rzeczy. Skoro o nich mówisz, to one są.
Tylko że ty nie wierzysz. Z jednej strony chcesz litanii podczepów, no to masz, ale z drugiej strony nie wierzysz, że one są i ich nie przyjmujesz. Więc albo nie mów o żadnych podczepach i wymasz tę kartę, ale jeżeli już mówisz i potrzebujesz, by one były, no to wykonaj jakąś medytację, w której palisz taką listę z takimi podczepami. Nie zostawiaj tego tak. Albo uznasz, że ich nigdy nie było, albo medytuj w medytacji, zobacz, jak trzymasz ten zwój i go palisz bezpowrotnie. To był przekaz chwili dla Ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.